Przygotowałem dla Was słówka do nauki. Słówka do nauki to słówka, które będą nam potrzebne do tworzenia zdań. Są to wyrazy, które są często używane i dlatego warto się ich nauczyć. Naturalnie, jeśli ktoś chce, może zbudować własną listę słówek, lecz należy pamiętać, że uczymy się tylko słówek, które są nam potrzebne już dziś. Budując własną listę słówek, zacznij od rzeczy w swoim otoczeniu. Powtarzajcie za mną. Balkon, balkon. Strych, zolder. Piwnica, kelder. Winda, lift. Drzwi, deur. Okno, raam. Podłoga, vloer. Schody, trap. Zamek, slot. Stół, tafel. Szafka, kast. Krzesło, stoel. Mebel, meubel. Dywan, tapijt. Panele podłogowe, laminaat. Kafle, tegels. Zasłona, gordijn. Łóżko, bed. Pralka, wasmachine. Lodówka, koelkast.